Więc startujemy, tak jak zapowiadaliśmy, z siedemnastoma stacjami, stu czterdziestoma rowerami. W najbliższym czasie, przypuszczam, że to będzie cztery do sześciu tygodni, pojawią się kolejne stacje. Mamy w tej chwili już siedem sprzedanych. W tej chwili ważą się losy jeszcze następnych kolejne, więc sukcesywnie tych stacji i rowerów, co za tym idzie, będzie przybywało. To jest początek tylko całej naszej rewolucji rowerowej, którą planujemy zrobić z naszą nową marką. W tej chwili już zdradzę rąbek tajemnicy. Firma Nextbike pojawi się z nowym logotypem, nową marką M-Bike.